Otwarcie wystawy przyciągnęło do galerii M D K u niemałą grupę zainteresowanych. Stanowili ją przede wszystkim sympatycy twórczości Urszuli Opałki, jej przyjaciele i znajomi artyści. Urszula Opałka jest absolwentką Instytutu Sztuki obecnego Uniwersytetu Rzeszowskiego. Od lat uprawia malarstwo, rysunek i grafikę.
Generalnie na wystawie są obrazy olejne i grafiki warsztatowe, artystyczne, wykonane technikami wklęsłodrukowymi, takimi jak akwaforte, akwatinta, mezzotinta, i sucha igła, no i jeszcze inne techniki eksperymentalne, które nazywa się tak zwanymi technikami własnymi. Natomiast obrazy są olejne z wykorzystaniem również past strukturalnych, które bardzo uwielbiam.
Niezwykłe obrazy olejne zaprezentowane na wystawie to wyraz fascynacji autorki potęgą natury. Jak sama mówiła, inspiracją są przede wszystkim żywioły.
Inspiruję się przyrodą, interesują mnie bardzo mocno żywioły, ży-, wszelakie żywioły i kamienie. Kamienie mają w sobie, choćby się wydawało na pozór szare, niesamowitą kolorystykę i mają w sobie bardzo dużo, bardzo dużo ciekawych barw, które też są dla mnie inspiracją.
Najstarszy obraz olejny przedstawiony podczas wernisażu został namalowany w dwutysięcznym roku. Zainteresowała nas dość nietypowa historia jego powstania, którą przeżyła sama autorka.
Uznaliśmy z moimi kolegami, z którymi byłam wtedy na plenerze, że jesteśmy w bajce. Ściągnęliśmy buty, zostawiliśmy te buty w takich krzaczkach i wędrowaliśmy sobie od tabliczki do tabliczki, uznając, że nie jesteśmy w normalnym, realnym świecie, tylko w bajce. I tak sobie wędrowaliśmy, tabliczki się skończyły, a, a ochota na tą bajkę wcale nam nie mijała, więc e, brnęliśmy dalej w las. W bajce było coraz ciekawiej, ale i coraz groźniej. Robiło się coraz później, coraz ciemniej i w pewnym momencie okazało się, że, że my tak naprawdę nie wiemy, gdzie jesteśmy, że się zgubiliśmy w tym lesie.
Szczęśliwy powrót z ciemnego, ponurego lasu i emocje, które towarzyszyły, stały się nowym pomysłem.
Miałam w głowie tą bajkę i usiadłam na parapecie, miałam tam taką rozłożoną paletę jeszcze z, z dnia, w którym malowaliśmy. I dosłownie no, w dziesięć minut, tak jakoś to było, w dziesięć minut, nie używając ani jednego pędzla, po prostu palcami namalowałam to, co przeżyliśmy, tą właśnie naszą bajeczkę, dlatego ten obraz jest taki jakby podzielony. Z jednej strony bajkowa, piękna kraina, w której żyją sobie małe zwierzątka, a z drugiej strony mroczny las, z którego nie mogliśmy się wydostać.
Autorka ma za sobą wystawy zbiorowe, jak również autorskie indywidualne. Obrazy można oglądać do dwudziestego trzeciego kwietnia w Galerii Miejskiego Domu Kultury.